<laughs> Cześć, cześć, tutaj Julia, jesteśmy na kanale Michała, ale nikt nie lubi, jak Michał gra, <laughs> także tym razem gram ja.
Tak. Siemanko, siemanko, siemanko.
<laughs>
Witamy ponownie i tak jak słyszeliście, ja dzisiaj nie gram. Ja nawet nie mam e, słuchawek na uszach, nie będę wiedział, co się dzieje.
Właśnie będzie wiedział, co się dzieje.
Tak, ja dzisiaj jestem tylko jako skromny komentator, także... E, no, pierwsze powodzenia tobie, żeby ci dobrze poszło.
Tak.
I miłego oglądania wszystkim widzom. <laughs>
Jezu, nie śmiej się tak,
Czemu?
bo ja ci zabraniam.
<laughs> E, możesz biegać pod shiftem, pamiętaj.
Aha. Nie miałam tu przeskoczyć.
Nie, no jest dobrze.
Dobra.
A i jedno, co zauważyliśmy ostatnio, grubasy nas nie atakują, jak jesteśmy krasnolem.
Naprawdę?
No, bo ja przecież wskoczyłem im tu na stół. Możesz zresztą sama, sama sprawdzić.
Nie. W ogóle ja nie umiem grać, jak co.
Czemu?
Jakbym coś źle robiła. Ja nie ogarniam tylu klawiszy na raz.
Spokojnie, drodzy widzowie, będę pomagał.
Omk.
Na razie idziemy, grubasy żrą. Ja już mam pewną teorię, co tu, co tu się stanie, ale no, no nie wiem.
Czemu ja się nie ruszam?
E, bo idziesz wprost, a masz iść tutaj.
Aha, no tak.
Mogę? O, dobrze. Widzisz, tu jesteś.
A tu jest. W ogóle ja umiem biegać tutaj?
Umiesz?
A umiem biegać.
Mówiłem, pod shiftem, tylko trzeba trzymać shift. Bo jak nie trzymasz shifta, to on idzie.
U, ciekawy pokój.
I tu byliśmy jako Six, ja to pamiętam.
Czyli na Sixerze.
Znaczy tutaj nas, tutaj Six nie zjadała krasnala, nie wiem w sumie co tutaj będzie. O, tu są drzwi otwarte. Ja nawet nie wiedziałem, że tu trzeba przejść.
A, tam idziemy.
No.
Nie wiem, myślałam, że będę rzucała w przyciski.
Też miałem takie wrażenie na początku, no ale jesteśmy krasnalem. To nami rzucają, nie my.
Jezu.
Nie, okej. Dziur, dziura w podłodze, przez dziurę w podłodze.
A no tak, ty stąd chodziłeś.
No. Oni nawet się nie orientują, że cokolwiek jest nie tak. Także nie wiem. I pytanie teraz, co dalej?
Yy...
Ponieważ tutaj nie wiem, co trzeba zrobić. Oprócz, że kiełbaska, to przypomina mi to miejsce, gdzie Six nas pożarła, ale to nie jest to miejsce. Bo tam to wyglądało inaczej.
Tak, rzucimy w Six kiełbaską, żeby...
A, tu jest! Patrz, tego wcześniej nie zauważyłem. Tu jest przejście. A kurde.
Okej.
Możesz się ruszać? Nie możesz się ruszać.
Nie mogę się ruszać. A są...
Koniec! Pamiętasz to miejsce?
To już koniec?
No, zaraz zobaczysz. Poczekaj, poczekaj. Patrz, patrz, patrz na to. Ja już wiem, co się stanie.
Nie mów, że Six nas zje.
Patrzaj i obserwuj.
To jest mnóstwo krasnali, nie musi jeść nas.
Uwaga.
A faktycznie to będzie, że ty... Pamiętam jak grałeś, mówiłeś, jedz kiełbaskę.
Tak.
Ona to do nas.
Chciałem jedz kiełbaskę, jedz kiełbaskę, a nie, przyszła i wpierdoliła krasnala.
Jezu, czemu się tak smutno patrzy na tą kiełbaskę? Ale patrz, nic nie przyszła. Patrz, koniec.
No bo nie, nie pokazują. Hmm.
Może nie zjadła nas wcale.
To będzie najkrótszy odcinek, jaki nagraliśmy z tej gry.
O nie. O nie masz jakiegoś innego dodatku?
E, nie, to jest jedyny, jaki był. Jeżeli będą kolejne, to kupię.
<laughs> Koniec.
<laughs> Panie i panowie, brawa dla Julii, która przeszła Little Nightmares. <laughs>
Brak mi słów.
Ja też nie wiedziałem, że tak szybko się skończy.
To wczoraj mogliśmy ostatnio dograć. Do końca.
Mogliśmy.
W sumie nic tu już nie robiliśmy.
Ale no...
Przeszliśmy dwa pokoje więcej niż ostatnio po prostu.
Tak. No ale wiesz co, to, to, to są właśnie minusy nagrywania za pierwszym razem, ponieważ no nie mogliśmy wiedzieć, że będzie w ten sposób się skończy.
A na pewno nic nie masz tutaj na tej płycie jeszcze?
Nie.
Żeby zrobić cokolwiek? Dalej?
Nope. To jest, to jest koniec. Przeszliśmy wszystko. No bo było tak. Była głębia z babcią. Babcię przeszliśmy. Później było z piecem, tam był długo, długoręki. Piec przeszliśmy. Później były kwatery pani, kwatery pani przeszliśmy, co padałem wielokrotnie, a ty się ze mnie śmiałaś. Bo mnie demoniczne...
Mm.
A to co?
Czemu to jest w telewizorze?
Też się zastanawiam. Chyba easter egga znaleźliśmy.
To jest easter egg.
Holy shit, co to było? No dobra. Easter egg, no to takie, taka znajdźka.
A.
No cóż, to w takim razie chyba będziemy się żegnać. <laughs> Tak, odcinek trwa równo pięć minut, a my już się żegnamy.
To może zróbmy coś dalej.
Mamy coś dalej? Hmm.
Cokolwiek.
No to w takim razie może chcesz teraz ty przejść, babcię.
Czemu ja?
No czemu ja? Dzisiaj ty miałeś grać, nie ja.
Ale, nie, ale widzom będzie nudne, jak będziemy grali w to samo.
Eee, tam będzie nowa osoba. O, albo kwatery pani dam ci do przejścia. Tam są widmowe dzieci.
Nie.
Czemu?
Bo ja nie, nie lubię dzieci.
Nie lubisz dzieci. Jak to ty nie lubisz dzieci?
Na potrzeby tego momentu nie lubię dzieci.
<laughs> To może chcesz Six pograć z długorękim.
<laughs>
Mam pomysł, widzowie. Jeżeli chcecie zobaczyć e, mojego skarba w, grającego w Little Nightmares, to zostawcie komentarz pod tym filmikiem.
A wiesz, że nie masz żadnych komentarzy pod filmikami.
Jeszcze nie, ale mogę o to zadbać.
To ja napiszę specjalnie, że nie, nie chcemy.
No to będzie jeden do, powiedzmy, ile mam subskrybentów? czterdziestu dwóch? No to do czterdziestu jeden.
Co myślisz, że wszyscy twoi subskrybenci odpowiedzą?
Nie, no wydaje mi się, że nie.
No właśnie.
Dobra, to w takim razie my się żegnamy. Jeżeli coś wymyślimy, to i jeszcze dla was coś nagramy. Także dziękujemy, że byliście w tym jakże krótkim odcinku.
Tak.
Tak, no przepraszamy, no to był fail, ale nagrywaliśmy, nagrywamy tą grę pierwszy raz. Tak.
Żal, że nada wstyd.
No dobrze, żal, że no da wstyd, mea culpa i w ogóle. Ale no skąd mogliśmy wiedzieć? Ja nie wiedziałem, że to już jest koniec. Myślałem, że tam jeszcze trzeba będzie tym łazić krasnalem, nie wiem, może Six będzie musiała nas przytulić, czy coś w tym rodzaju.
A chyba zjeść.
No albo zjeść, no. A tu nawet ani przytulić, ani zeżreć.
Tak. Tylko smuciliśmy się nad kiełbasą.
Może ta kiełbasa przypominała nam tego. E, nasze ciało dawne. No bo teraz nie wiadomo, z czego byliśmy zrobieni.
Kuźwa z kiełbasy na pewno.
Mięso, mięso, nie? A teraz to ja nie wiem.
Tak. Tak. Gejsza lepi krasnale z kiełbasy, dokładnie.
A gejsza może nas z jakiejś kurna ciastoliny lepić. Ja nie wiem.
Z ciastoliny. Tak, lepi nas z ciastoliny, potem przykładu z naszego ciała, ducha do ciastoliny.
Tak. Nie, to dokładnie.
A tam to nie wiem, je czy coś.
O, i to by pasowało. W końcu matka Six.
Albo wypycha i robi te swoje lalki.
O Boże. A te lalki były widmowe.
<laughs>
To raczej tak jakby wzięła duszę i wkleiła w maskę.
No. No to wtedy... A, to po prostu krasnale są bez duszy.
<laughs> No tak, nie mają duszy. Chodzimy, chodzą i smucą się nad kiełbaskami.
Przecież one nie mają żadnego charakteru ani nic nie mają duszy.
Nie no, charakter to mają, bo te rysunki robią.
Albo tylko jakaś minimalna jaźń. Tak. Jakby wziąć twoją duszę i wyczyścić ją ze wszystkich dobrych rzeczy i to wcisnąć w krasnala, a resztę przycisnąć do maski i zrobić widmowe dzieci.
No widmowe dzieci to na pewno, ale ten krasnal to jednak ma tam jakieś poczucie własnej wartości, no bo jak mu się każe, to pociągnie dźwignię, przycisk kliknie.
Bo tak, bo mu czegoś brakuje i musisz go przytulić i ty wypełniasz jego pustkę, dlatego ci pomaga i robisz swojego sługusa. Więc nie ma duszy.
I powiedzcie, że to ja powinienem w to grać, a nie ona. No naprawdę. Takie teorie tu wysuwa, mi by to na myśl nie przyszło. Dobra, zmieniamy prowadzącego na kanale.
<laughs> Tak, grałam pięć minut i już muszę, że jestem lepsza.
Tak.
<laughs>
Zobaczymy, co widzowie powiedzą.
Dobra, to żegnamy się już.
Żegnamy się. Także dzięki, że byliście z nami. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Nareczka!